Coraz więcej Ukraińców, którzy przybyli tutaj po rozpoczęciu się wojny na Ukrainie, opuszcza Polskę i jedzie dalej na zachód. W ostatnim roku Polskę na stałe opuściło nawet 350 tysięcy obywateli Ukrainy. Zdecydowana większość z nich, głównie za namową rodziny i krewnych, wyjechała do Niemiec. Powód? Okazuje się, że chodzi przede wszystkim o świadczenia socjalne. Taki powód przeprowadzki z Polski do Niemiec wskazało aż 42% Ukraińców. Rodzina z dwójką dzieci może tam bowiem liczyć na darmowe 1700 euro miesięcznie. O ile na początku wojny Ukraińcy nie wyjeżdżali tak chętnie do Niemiec, to teraz trend ten się stał dominujący. Według niektórych szacunków za kilka miesięcy obywatele Ukrainy mogą stać się największą grupą obcokrajowców w Niemczech. Z badań wynika ponadto, że co ósmy ukraiński uchodźca jest w stanie, żyjąc w Niemczech, odkładać 1000 euro miesięcznie.